Bonjour! Witajcie, drogie mordolaski. No i cóż mogę wam powiedzieć dzisiaj? Dzisiaj em, przedostatni, a tak niektórzy powiedzą, że ostatni, chociaż w tym roku może nie do końca e, etap Tour de France. Ktoś powie: Piotr, co ty mówisz, jaki ostatni czy przedostatni? Przecież dzisiaj jest pierwszy etap prawdziwego Tour de France, na który tak naprawdę wszyscy czekaliście. Aż sześciu polskich zawodników, polski obrońca tytułu. E, mówię oczywiście o mm, Tour de France kobiet. A jak kobiet, no to nie jest to Tour de France, tylko jest to Tour de France avec Zwift. I pierwszy etap, który ma tam mniej więcej tyle, co strefa zneutralizowana w wyścigu panów, ale może dokończmy jeden wyścig, zanim zaczniemy drugi. Dzisiaj Nantua do Pontarlier sto osiemdziesiąt cztery kilometry, no i tak jak mówiłem, etap, no będzie walka, tak? Walka o to, żeby uratować, każdy będzie miał jakiś swój pomysł na uratowanie tego turu. Na Pogačar, który wczoraj był zapytany przez jednego z reporterów, czy on jak jedzie w tym peletonie, to jest zmęczony tym turem, czy już jest znudzony, już by chciał dojechać do Paryża, po prostu odebrać tą wazę, misę i pojechać sobie do domu. Ale nie było tak, nie było tak spokojnie, bo mamy oczywiście du- dużo podjazdów, podjeździków, nie ma praktycznie dzisiaj płaskiego, mamy podłą pogodę, deszcz, a jak deszcz, no to i upadki, mamy ataki, mamy ataki, mamy odjazdy silnych zawodników, no bo tego się trzeba było spodziewać, no zawodnicy na koniec Tour de France no nie, nie zabierają się tutaj worki na śmieci, jak, wie, jak wiatr wieje w plecy do walki o, o wygrane, więc mamy, mamy dużo ataków, mamy łamanie się peletonu, taki nerwowy moment dla mm, Picnic Post N L, bo gdzieś ten główny peleton się rozpada na dwie części, Oscar Onley traci czas, no chociaż okej, no traci czas, ale cóż on tam może stracić, no w tej białej koszulki szanse, szanse na wygranie tej, tej białej koszulki są bardzo marne, także no niby, niby emocje, jakby to Lipowitz się gubił, pewnie byłyby to większe emocje, no ale to wszystko się gdzieś tam zjeżdża, no mamy, mamy taki poważny, duży odjazd Wellens, Jorgenson, Eenkhoorn, Sweeney, Gregoire, Groves, Trentin, Costiou, Romeo, Velasco, Żega, Van den Broek, Jake Stewart, lokalny chłopak, od razu, żebyście dla tych, którzy czekają, pozdro dla, dla kumatych, Jake Stewart, leka-, lokalny chłopak w odjeździe. No i cóż można powiedzieć, było, było bardzo nerwowo, jak się okazało, Velasco był bardzo zniesmaczony, tutaj Jordan Żega się poskarżył mediom, że Velasco mówi bardzo brzydkie rzeczy po włosku, może Żega nie zna włoskiego, ale to były bardzo brzydkie rzeczy, więc kartka by się za takie by, by, z, Orzeczenie przydała. A dlaczego Velasco był taki zły na Jordana Żega? Bo oczywiście problem był związany z tym, że ucieczka nie mogła dostać jakiejś dużej przewagi. Peleton nie chciał tego odpuścić, ponieważ Jayco Alula nie chciała odpuścić. Tam nawet na przodzie Schmidt, który nie mylić ze Szmytem, który był zamieszany w jeden z pierwszych odjazdów dzisiejszego dnia, ma gumę, pewnie jakiś tam tubeless mu lekko popuścił i w zakręcie mu powiedział, że no już czuł, że będzie źle, jak wjeżdżał w ten zakręt, no i rzeczywiście wyśliznął się z przodu tego peletonu, więc no wiadomo, deszcz, jakiś tam syf przyklejony do opony przecina, mamy, mamy parę takich dzisiaj historii, jeszcze pod koniec etapu będzie o, o poważniejszym upadku. No Jayco Alula goni i nie chce odpuścić tego odjazdu, dlaczego? No bo pamiętajmy, nie zapominajmy, no te koszulki, te, te, ta prawdziwa walka o coś w turze nam się skończyła, więc dzisiaj Jordan Jegat z Team Total Energy przypuszcza atak na top dziesięć, a broni tego top dziesięć, oczywiście jak mówię top dziesięć, to znaczy o miejsce dziesiąte tutaj toczy się bój, Ben O'Connor, no ale tam już jest tak ten, ten dół top dziesięć rozstrzelony, że nikt nie chce inny pomagać Jayco Aluli, no bo Benny Hill i E F Education, oni mają Harry'ego Sweeney'ego w odjeździe, Ben Healy jest niezagrożony, ma tak dużo przewagi, Primož Roglič to już go nic nie obchodzi, go wczoraj nie udało mu się wygrać turu wczoraj, więc dzisiaj już był obrażony, siedział w peletonie, nie chciało mu się jechać. Więc, więc mamy pojedynek odjazd z Jordanem Jegat versus Jayco Alula w peletonie. No i właśnie zawodnicy tacy jak Velasco mówili temu Jegat, weź chłopie już jedź do domu, daj nam spokój, daj nam tu odjechać, więc było, było dosyć dużo emocji e, tych uciekinierów, którzy chcieli uratować, tak jak na przykład dla Astany ten tour. No i mieli takiego, e, takiego fistaszka w postaci Jordana Jegat, który im troszeczkę to, to zadanie utrudniał dzisiaj. No ale suma, summa summarum już Jayco Alula tego nie jest w stanie dociągnąć, odjazd nam, odjazd nam jest puszczony, jedzie, no i wiemy, że, że wygra ktoś z tego odjazdu. No i tu mamy mieszankę, mamy, mamy ludzi, którzy będą chcieli dojechać powiedzmy w grupie, dowieść się w grupie, tak jak mogłoby się wydawać Kaden Groves, jak Jake Stewart, czyli ludzie ze sprintem chcieliby zostać dowiezieni gdzieś tam blisko finiszu, żeby, żeby skontrować, zaatakować, użyć tej eksplozywnej siły. No a z drugiej strony ludzie, którzy tak jak Tim Wellens wiedzą, że trzeba skoczyć, odjechać, otworzyć przestrzeń i się już tam więcej nie zobaczyć z właśnie tymi sprinterami, więc mamy, mamy rozgrywki, rozgryweczki w tym odjeździe. Mamy atak, któż to atakuje? A, Harry Sweeny, tak, chyba pięćdziesiąt kilometrów do mety. Atak, no też kręte te zjazdy, kręty finish, więc liczenie na to, że może komuś się opona podwinie na zakręcie.
no, że też bezpiecznie jest jechać samemu niż w grupie i dzisiaj strasznie przez to, że było mokro i kręto, no to też z przodu te um, motocykle prasowe, te, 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 te fotografowie, kamerzyści bardzo blisko zawodników, więc to naprawdę w odjeździe, czy to ucieczka z przodu to pomagało, pomagały te motocykle tak blisko. No i mm, Harry Sweeny jest skontrowany, dojechany, nie, nie udaje mu się ta, ta sztuka. No i mamy na, na, na czele, mamy tą, tą grupkę już można powiedzieć wyselekcjonowaną, tam jest y, Iwan, y, czy to, czy to był Iwan Romeo z Movistaru, bo to jest ważne, to jest zawodnik, który no niestety na, tak, Iwan Romeo, na jednym z tych zakrętów, jak już powiedziałem, na przodzie wyślizguje się, uderza w krawężnik, wstaje w ogóle praktycznie z miejsca, nie widziałem, bo patrzę, ktoś kurde mocno uderzył w ten krawężnik, gdzie leży, a on odbił się od tego krawężnika, no i w takim bólu, w szoku gdzieś stał, tam przeskoczył za barierki, gdzieś go tam ludzie, nie wiem, podtrzymywali, pomagali mu. Romain Gregoire, czyli lokalny zawodnik, też się wyślizguje, jest tam po, poobtłukiwany, no i mamy sytuację, gdzie naprzód wyjeżdża nam trio lokalny chłopak Jake Stewart, lokalny oczywiście z Coventry, tak, nie z, z, tu z Francji. Do tego Kaden Groves, Frank Van den Broek, nie myli z, z Frankiem Van den Broekiem. No i mamy sytuację, w której Frank Van den Broek nie za bardzo chce z tymi sprinterami współpracować, chce może ich wymęczyć im nogę, skontrować ich gdzieś po paru, jak zrobią parę zmian. Więc Kaden Groves jest tym troszeczkę zniesmaczony, rozeźlony, odjeżdża, Jake Stewart patrzy się na Van den Broeka, no i kolego, no ja cię nie będę dociągał, żebym cię dociągnął, żebyś ty nas dwóch skontrował, tak to to nie. Więc to się wszystko rozpada, no i mamy tutaj syndrom grupy drugiej, bo okej, dojeżdża tam właśnie Gregoire po upadku, dojeżdża Eenkhoorn, dojeżdża Jorgensen, więc ta, ta grupka zawodników goniących, no ale jak to zwykle bywa w takich sytuacjach, oni tak gonią, ale trochę nie gonią, bo tam jest wspomniany i Velasco, i Gregoire, i Stewart, i Jegat, Tim Wellens, Jorgensen, yy, Trentin, Kostiu, to już, już gdzieś tam oni odpadają, tak? Harry Sweeny to już nie, nie dojeżdżają w tej samej grupie, no ale Jordan Jegat walczy o czas, Tim Wellens chce wygrać drugi etap, Jorgensen chce coś dla Vismy ugrać, więc każdy niby coś chce ugrać, no ale też no, no samo to się nie dogoni, więc Kaden Groves dojeżdża, wygrywa etap, kompletuje tryptyk wygranych w wielkich turach, trzeci etap dla Alpecinu, trzeci zawodnik Alpecinu, po tym jak te dwie największe gwiazdy, no przynajmniej zanim odpadły z wyścigu, powygrywały po etapie, czyli Philipsen i Van der Poel. No i mamy sytuację, gdzie zobaczmy sobie, przeanalizujmy sobie, tak został nam jeszcze jeden jutro etap, ale jeżeli Tadek będzie chciał i czego nie wyklucza, e, może dziubnąć, zaatakować na tym ostatnim podjeździe na Montmartre, no to jeżeli nie on, no to raczej żaden nowy team tutaj nie ogoli etapu, e, raczej będzie to Milan albo Merlier.
E, więc popatrzmy, e, popatrzmy sobie na wyniki, kto, ile drużyn wystartowało, to jest taki może smakołyszek, więc wystartowało nam dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, czternaście, szesnaście, osiemnaście, dwadzieścia, dwadzieścia trzy drużyny. Wystartowały nam dwadzieścia trzy drużyny, a jak sobie popatrzymy na zwycięzców, na zwycięzców etapowych, no to tych niestety, czy też może no dla tych zespołów, które powygrywały na szczęście, ale dwudziestu, dwudziestu trzech teamów nie uświadczymy, bo mamy, policzmy sobie, Philipsen, Merlier i, przepraszam, Philipsen, Van der Poel i dzisiaj Groves to są trzy etapy z Alpecinu, to jest jedna drużyna, sobie tutaj od, od, odhaczam, trzy etapy, jedna drużyna. Robimy matematykę. Teraz mamy oczywiście U A E, no to tutaj mamy tylko, tylko, tylko nędzne cztery wygrane Pogačara plus Wellens, to jest druga drużyna i to jest pięć zwycięstw. Potem patrzymy, no Soudal, który po cichu, to jest w ogóle taki miks, dla mnie to jest najwięk-, naj-, największy wygrany i największy przegrany, można powiedzieć, albo największe zaskoczenie tego turu, może oprócz Oscara Onley, em, bo Soudal przecież po wygrywanych tych etapów, no ale wiadomo, wszyscy nastawiali się, że Remco, Remco tam pokaże klasę, tak? A jeżeli chodzi o Soudal, no to mamy wygraną, e, dwie wygrane Tima Merliera, e, wygraną Remco, no i wygraną oczywiście Valentinika Paret-Peintra, który mnie strasznie smuci, bo gdyby nie on, to Francuzi nie mieliby wygranej etapowej, a to zawsze, zawsze mnie, e, jakoś cieszy, więc mamy cztery wygrane Soudal, no i zobaczcie, trzy drużyny, no i już nagle, e, dwanaście etapów, <laughs> dwanaście etapów skasowanych przez te, e, trzy drużyny. E, mamy jeszcze, mm, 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 patrzymy, patrzymy, Ben Healy, no to E F Education, to będzie jedno wygrane etapowe, jedna wygrana etapowa dla E F Education. Mamy, mamy, mamy Milanika, który wygrywa dwa etapy, więc dwa etapy dla Lidelka. E, dobrze, dobrze, dobrze. E, pięć, sześć, czyli mamy sześć drużyn. Przepraszam, czyli pięć drużyn. Fiu, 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 żebym się nie zakręcił, poczekajcie. Uff, uff, odetchnij, Piotr, głęboki oddech. dwadzieścia trzy zespoły, no i dziewięć na razie zespołów, które wygrały etap, no bo oczywiście jest wspomniany Alpecin trzy etapy, U A E pięć, em, tu, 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 Soudal cztery, Lidl dwa, Ineos dwa, można powiedzieć Arensman dwa, no i potem po, jedn-, po jednym E F Education, Jayco Alula, Uno X, oczywiście historyczne pierwsze zwycięstwo i Visma. Czy ta liczba, czy ta, ta, ta grupa się powiększy? Yy, wątpię jutro.
Więc czternaście etap, czternaście drużyn wyjeżdża z niczym. No oczywiście to takie z gwiazdką, bo Picnic PostNL może się cieszyć z bardzo dobrego występu i bardzo dobrej pozycji w generalce Oscara Onley. Red Bull wyjeżdża z białą koszulką, więc są tam jakieś pocieszenia. No ale wydaje mi się, że coraz większy rozłam między tymi, którzy mają, yy, nawet w samym Pro Tourze, ci tych, którzy mają mega pieniądze i po prostu wykupują mega gwiazdy, a, a tymi, którzy tak jakby są w Pro Tourze, ale to jest jednak taki Pro Tour o, um, o, o pół półeczki niżej. I też taki, żeby te, też podkreślić, że jest bardzo wielu przegranych tego turu, że coraz jest bardzo dużo drużyn, które nic nie wyciągają z tego turu. I to wskazuje też, tak jak powiedziałem, na to, na to bogacenie się bogatych, biednienie biednych, że, że zadałem sobie trud, no bo to już chyba tak trzeba nazwać, trud, żeby odnaleźć tak bardzo rozjechaną em, y, klasyfikację generalną, jak mamy dzisiaj. No i co mam na myśli? Jest łatwa taka, taka łatwa, elegancka granica godziny. Ilu zawodników zmieściło się w godzinie? Na razie mieści się w godzinie w tegorocznym turze, no dwunastu. I musiałem leciutko przewachlować tutaj Pro Cycling Stats. Ostatnia taka sytuacja, żeby dwunastu zawodników zmieściło się, jedynie dwunastu zawodników zmieściło się w godzinie na koniec turu. Ej, fiu, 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 tysiąc, tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty dziewiąty. Wygrana, e, taka no chyba najbardziej można powiedzieć, e, o ile się nie mylę, pierwsza wygrana, wygrana e, Ediego Merckxa w turze, tak, i to ta taka najbardziej, która zdominowała tour, bo Eddie Merckx wziął, wziął wtedy koszulkę punktową e, o prawie sto punktów nad Janem Jansenem, e, koszulkę górską o prawie, e, o ponad sześćdziesiąt punktów nad Rogerem Pigeonem. E, Jego drużyna wygrała oczywiście klasyfikację drużynową, no a gdyby była biała koszulka, to by Merckx też tą białą koszulkę zgarnął, więc totalna dominacja Merckxa. E, I Lucien Van Impe dwunasty zamyka tą Sub Hour Club w pięćdziesiąt sześć minut siedemnaście sekund, więc to troszeczkę pokazuje, że te super teamy teraz wykupują zawodników, którzy mogliby być liderami, mogliby walczyć o te top dziesięć, ale postanawiają wziąć dobre pieniążki i jeździć dla takich teamów jak Visma czy też U A E, więc to taka może takie spostrzeżenie, ciekawostka, może po prostu bredzę. No i to był poziom tego dzisiaj, dzisiejszych emocji. No jeszcze, jeżeli widzieliście gdzieś, wspominałem, Ivan Romeo upadł, jeżeli ktoś widział gdzieś jego Garmina, to Romeo prosi, żeby może mu oddać, bo, bo czuje, że wszystkie rekordy wszystkiego pobił i by jak sobie wrzucił na Stravę, to by się lepiej przynajmniej poczuł po tym upadku, bo miał plan, podjazd pod koniec, może gdzieś tam zaatakować tych sprinterów, odjechać, no niestety, niestety powiedział, no jedyne co wyciągnął z tego to nauka i tyle, i, i Trochę szkoda, bo się czuł bardzo dobrze, no ale tak to, tak to, tak to już bywa. Dobrze, yy, powiedziałem w generalce, no jedyna zmiana, Jordan Jegat yy, w, wpada na miejsce <laughs> dziesiąte yy, i do tego no, Ben O'Connor bardzo smutny. Jordan Jegat jeszcze zostaje, dostaje nagrodę super walczaka, bo w trzech odjazdach tam gdzieś się zabierał, odrabiał ten czas, no Francuzi, kolejny będzie Francuz na podium, ależ to wspaniała historia dla nich, naprawdę, no super, super waleczny Jordan Jegat, bardzo się z tego cieszę. Co, no Johnny Milan, Johnny Milan już tam nawet dzisiaj się nie musiał zarzynać, nie musiał udawać, że, że mu tam zależy na tych punktach, bo i tak już szedł gaz od początku, więc mógł sobie to wszystko odpuścić. Koszulka zielona jest wygrana, trzeba to dojechać. Drugi w tej klasyfikacji Pogačar, koszulka górska przez przypadek zgarnięta, przez przypadek, no z musu zgarnięta przez Tadka. Leny, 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 oszust Leny trzeci, to zawsze cieszy. Koszulka młodzieżowa, no już ponad minuta różnicy między Oskarem Onlim a Lipowicem, także to wiadomo, też jest zamknięty temat. Teamowo Jumbo sobie pojedzie w Paryżu w żółtych kaskach i pewnie tą super nagrodę zgarnie, także można powiedzieć Tadek dwa razy na podium, wygrana koszulka Króla Gór, Jonasik dwa razy na podium, drugi w generalce, no i jeszcze z kolegami sobie wyjdą tam pomachać, może ktoś sobie wytatuuje to, to, to zajście, <laughs> bo chociaż wątpię, żeby Grisha Niermann miał tak jak ten, ten D S szalony z Jordan Jolie z Decathlonu, żeby miał wytatuowany zespół na podium w Paryżu. Cóż jeszcze, gdzieś przewinęło mi się zdjęcie pana przebranego w koszulkę, takie pół koszulki U A E, pół koszulki Vismy, no i myślałem, że to taki kibic fair weather, tak, fair weather fan, że zrobię sobie taką koszulkę, na pewno wygram tour, mój, mój tutaj faworyt na pewno wygra tour, ale no gdzieś mi to mignęło, no przecież, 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 to stary Yates, syn młodych Yatesów, więc tata po prostu ubrał się kulturalnie pół na pół, żeby żadnemu z synów nie było przy, po, po ludzku przykro, także to też, też taka mała ciekawosteczka. No i chyba powoli trzeba ten teatrzyk zwany turem zamykać. Zostało nam już tylko do rozstrzygnięcia jeden, jeden etap, bo wszystko inne zostało rozdane. Tadek już znudzony jazdą w peletonie. Jutro, no jutro sprint, ale z gwiazdką, no bo jest ten to Montmartre, no może ten Tadek, który wczoraj przegrał przecież sprint, pierwszy raz przegrał jakieś sekundy z Jonasikiem na sprincie od bardzo, bardzo długiego czasu, chyba od tego etapu na Tour de France, gdzie, gdzie był sprint pod górę, gdzie Roglic się przewrócił i dostał zneutralizowany czas, to, to rok temu, więc, więc dosyć dużo czasu, więc może to pokazywać zmęczenie i może już nie ma tutaj nóg, żeby targać cały peleton po, po, po brukach. Zobaczymy, zobaczymy. No i przejdźmy do najważniejszej części, na to, na co czekaliście, bo tylko po to tutaj jesteście. Rzućmy sobie oczkiem na etapy, rankingi by stage, bo tak jak powiedziałem wczoraj, tego już nie udało mi się Nie udało mi się spiąć, więc zobaczmy. Najważniejsze dla was, kto, na, kto był pierwszy na La Plagne, na odcinku Albertville do La Plagne. No złoty, no wiadomo, że nie chodzi tutaj o Thymena Arensmana, tylko złoty, a może zloty. Jezu, jak się cieszę z tych króciutkich wskrzeszeń. Zobaczmy, kogo tutaj przyfarcił. No Jonasik na podwójnych. Jonasik oczywiście ogrywa tatka. Pierwszy raz od stu pięćdziesięciu lat, a ty go masz na podwójasach, no jesteś fartem. No to już klasycznie Lipowic, Martinez, Abrahamsen, no parę Pen, Valentinik, nawet Tom Skujiņš ci dziubnął punkt. Dobra, koniec tego farcenia. Zobaczmy sobie jeszcze, kto drugi za złotym. Adam S C i potem Bartek na podium. Ja, nieważne, Remko mnie oszukał, nie poruszam tego tematu. Zobaczmy, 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 kto dzisiaj, kto dzisiaj, ktoś, kto liczył na Kapitana Amerykę, bo Kapitan Ameryka nie dowiózł, ale M. Wesolowski dowiózł dziewięćset szesnaście punktów na podwójasach i to na podwójasach Simonsem, a tutaj jeszcze Welens, Pogačar przyszczerzyli kły, to cały, cały trafił odjazd, Gregoire, Sweeney, ajajajajaj, Lipo, Jorgensenik i Johannessen. No ładnie, ładnie się bawicie, towarzyszu. Zobaczmy, cóż jeszcze, cóż jeszcze tam dziubnęło. Trololo siedemset dwa, to jest jakieś, znamy tego pana, kojarzymy go tutaj z tej z Ligi Fantasy. I, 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 i zobaczmy jeszcze sobie. Mm, a Jezu, jej, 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 ale za dużo punktów mi nie wpadło. No i Bartek, Bartek trzeci, pięćset dziewięćdziesiąt siedem. Dobrze, zobaczmy, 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 cóż jeszcze w generalce, bo to jest ważne, no ale w generalce naszej fantazji no mamy sytuację pogaczarową, no bo tutaj Tom Fils szesnaście tysięcy sto osiemdziesiąt osiem punktów, ale za to ta walka o drugie miejsce pasjonująca jak walka o białą koszulkę Tour de France, bo Spamon, który nawet nie wiem, czy kwalifikuje się na koszulkę em, białą, bo może być za młody na koszulkę białą, no ale wygrywa, to możemy powiedzieć, niech będzie koszulka biała. Czy wygrywa? No jutro ten pojedynek, bo tutaj jeszcze na kole mu siedzi ten klasyczny farciarz Paweł Mitruś, no ale to tutaj on nie będzie, on będzie raczej grał w koszulce szarej, czyli zawodników już w pełni dojrzałych, także można chyba powiedzieć, ale poczekajmy, że Spamon ma bardzo duże szanse na tutaj białą koszulkę. Powoli wszystko, no może, może u nas w fantazji jeszcze tak wszystko nie jest rozdane, no ale wydaje mi się, że Tom Fis musi po prostu jutro dojechać, no i wygrywa nasze to fantazji oczywiście fartem, no bo przecież nie jakimiś umiejętnościami, ale też nagrodę otrzyma i o tej nagrodzie powiem wam jutro. Dobrze, wygląda na to, że czas skończyć ten nierówny bój z Tour de France. Przyznaję się bez bicia, Tour de France kobiet nie będzie, znaczy będzie, ale mnie nie będzie, bo ja gdzieś powoli pojadę na Tour de Greece, Griechenland, jak to się mawia w ichniejszym języku, ale o tym jeszcze trochę, jeszcze jest czas, jeszcze jest ostatni etap, jeszcze jest podsumowanie. Jutro e, podobno mam się zjawić w trzeciej stronie medalu w radiowej Trójce, więc tam jak dadzą mi trzydzieści pięć sekund, żeby wam coś opowiedzieć, no wy jesteście kumatymi ryjami, więc pewnie za dużo się nie dowiecie, ale jak tam podbijecie oglądalność, e, to dlaczegoż nie, polecam się na e, słowo na niedzielę. No i cóż, pozostaje mi po tym podsumowaniu Fantasy Plus z domieszką jakiejś tam gadki o wyścigu kolarskim we Francji powiedzieć do usłyszenia i do zobaczenia niedługo, bo będzie, uu, będzie produkcja na YouTubie już niebawem. Au revoir.